Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik cuzamendokupy. Cześć, cześć, dzień doberek, tutaj Aga, twoja podcastowa nauczycielka języka niemieckiego. Słyszymy się w podcaście Cuzamendokupy niemiecki w pigułce. Dzisiaj sto piętnasty odcinek i poważna gramatyka nareszcie. Nareszcie ten podcast yy, ma jakiś poziom. No, dzisiaj przechodzimy naprawdę na wyższy level, ponieważ będziemy rozmawiać o czasie przeszłym. O czasie przeszłym dokładnie perfekt, ponieważ już kilka odcinków temu poruszaliśmy temat czasu mm, przeszłego prostego, czyli tego imperfekt albo nazwa inna to było preteritum. Dzisiaj perfekt. No i od dzisiaj się wszystko zmieni, zobaczysz. E, dzisiaj zajmiemy się tylko czasownikami regularnymi, bo oczywiście jak to w niemieckim musi być pierdyliard wyjątków, czasowniki nieregularne, mogą być też takie czasowniki niby regularne, ale coś tam się będzie działo, więc tak powolutku, powolutku, bezboleśnie będę was to wprowadzać. No ale zanim, to mam dla was ciekawostkę. Dzisiaj ciekawostką jest pewne takie wyrażenie, które, by the way, jest też właśnie w czasie przeszłym. No i brzmi: Wo haben wir denn zusammen Schweine gehütet? Co to znaczy? Wo haben wir denn zusammen Schweine gehütet? To znaczy coś, hmm, coś jak gdzie pilnowaliśmy razem świnie. Gdzie żeśmy razem pilnowali świnie. Jak wiecie, to świnia w niemieckim ma bardzo duże znaczenie. Jest masa wyrażeń związanych ze świnią. Na przykład Schwein haben to oznacza mieć świnię dokładnie, a przenośnie mieć szczęście, mieć farta. No a tutaj mamy jeszcze wyrażenie właśnie, ja nie pamiętam, gdzie żeśmy razem pilnowali świnie. I co to znaczy? To jest takie wyrażenie, które wyraża, <laughs> wyrażenie, które wyraża zdumienie na to, że ktoś nas traktuje zbyt koleżeńsko, nie? Że się z nami spoufala, o, że mówi do nas na ty, ale przecież nie przeszliśmy na ty. Ja bym powiedziała, że po polsku mówimy, co ja z tą wódkę piłam? <laughs> Żebyś do mnie na ty mówił, prawda? My nie piliśmy razem wódki, nie zwraca się do mnie na ty, no więc tutaj w polskim znam takie wyrażenie, to jest na tej zasadzie i możemy też właśnie komuś tak, no, no taki dosadny sposób powiedzieć, że hello, hello, nie zapędzaj się, nie jesteśmy na ty, nie? Gdzie żeśmy razem pilnowali świnie? Wo haben wir denn zusammen Schweine gehütet? No, ciekawa, ciekawa, <laughs> ciekawa ciekawostka, ciekawe wyrażenie. Jak widzisz, świnia, kolejne piękne znaczenie. No dobra, i w ogóle to, ten, to wyrażenie jest właśnie w czasie przeszłym. Wo haben wir ble, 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 Schweine gehütet. Tam jest haben gehütet, nie? To jest pilnowaliśmy, czy tam zajmowaliśmy się, nie wiem, co się robi ze świniami, nie uprawia, tylko Hoduję, o, o, hoduję. <laughs> Dobra, przechodzę już może do tego czasu przeszłego, bo rozgaduję się niepotrzebnie, a czeka na Was bardzo fajny temacik. O co chodzi z tym czasem przeszłym perfekt? Czas przeszły perfekt jest to tak zwany czas mm, przeszły złożony, ponieważ on składa się z czasownika posiłkowego, na przykład w tym wyrażeniu wo haben wir zusammen Schweine gehütet, tu mamy czasownik posiłkowy haben oraz formy Partizip zwei i to jest właśnie to gehütet, nie? Ale zaraz sobie wszystko wyjaśnimy. Perfekt jest to najczęściej używany czas przeszły w języku niemieckim. Można powiedzieć, że jest to czas mówiony. My będziemy się nim komunikować w komunikacji y, oralnej, ustnej. Tamten drugi czas, który poznaliśmy, tam troszeczkę tylko było haben, sein, to był czas głównie taki pisany, można powiedzieć. Tutaj mówimy, więc on jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. No i jeszcze raz, jak się, z czego się składa perfekt, czas przeszły perfekt? Z czasownika posiłkowego. I tu mamy do wyboru haben albo sein. Za chwilę wyjaśnię kiedy co. I na koniec zdania ląduje tak zwany Partizip zwei, czyli czasownik posiłkowy haben lub sein do wyboru. No i plus Partizip zwei, który ląduje na końcu zdania. Zaraz powiem Ci, co to w ogóle po kolei jest. Czasownikami właśnie posiłkowymi haben, sein, no my już się zajmowaliśmy, prawda? No bo przecież w odcinku czternastym mieliśmy odmianę haben i sein. Zresztą do tej pory do mnie piszecie czasami, jak ktoś dopiero słucha, zaczyna słuchać podcastu Zusammen do kupy, to wysyła do mnie, ej, odmień być, <laughs> jakieś takie wiadomości. Bo właśnie po odcinku czternastym, a zobacz, jesteśmy sto odcinków naprawdę dalej. E, no, tam prosiłam, że jeżeli odsłuchacie odcinek, odsłuchacie odcinek i nauczycie się odmiany haben sein, to możecie do mnie napisać pod dowolnym postem odmień być. <laughs> I do tej pory dostaję takie odcinki, to już dwa lata temu było praktycznie. No, ciekawa sprawa. No ale haben sein uznajmy, że no, umiecie o, o, odmieniać bez przesady. Jak nie, to zapraszam do odcinka czternastego. No i co? Odmieniony czasownik posiłkowy zajmuje drugą pozycję w zdaniu. I teraz co jest ważne, to my go w ogóle nie tłumaczymy. W ogóle. On tam nic nie znaczy. Czyli jak my mieliśmy haben i sein, czyli mieć i być, to tutaj to już nie znaczy mieć i być, ok? W ogóle on nic nie znaczy. One są nam tylko po to, żeby pokazać, czy coś jest ruchem, czy... O, walnęłam w mikrofon. Sorka. E, czy coś jest ruchem, czy bezruchem. No zaraz jeszcze bardziej powiem, e, o co chodzi. W większości przypadków czas przeszły, perfekt, tworzymy z czasownikiem posiłkowym haben. W ogóle z osiemdziesiąt procent sytuacji to będzie haben, więc jak już masz strzelać, to strzelaj w haben, dobra? Dlatego ja mówiłam, że to jest bardzo ważne, żeby się nauczyć tych czasowników i odmiany, bo one nam się przydadzą jeszcze do czegoś innego, między innymi zobacz sto odcinków dalej do czasu przeszłego. Będą to takie sytuacje, które są związane z bezruchem. Um, na przykład jak powiem, czytam książkę albo śpię. W zasadzie to w czasie przeszłym, nie? Czytałam książkę, spałam, pisałam wiersz, um, smarowałam się kremem. Takiego rodzaju rzeczy. To nie są, nie jest jakiś ruch intensywny, prawda? I to będzie wtedy, ale tak naprawdę najbardziej trzeba pamiętać, że wtedy tego używamy, kiedy mamy tak zwane dopełnienie w bierniku, nie? Na przykład zobacz, jak mówię, czytałam książkę, czyli czytałam kogo co. No to wiem, że czytać będzie się łączyło z haben w czasie przeszłym, nie? Piłam kolę, no to też kogo co piłam. E, myłam się, kogo co myłam siebie. Smarowałam się kremem też, kogo co siebie, nie? Więc tutaj jak mamy dopełnienie w bierniku, to praktycznie, znaczy praktycznie zawsze po prostu będzie czasownik wtedy ten czas przeszły tworzony z haben. Ja będę na to zwracać uwagę w trakcie przedstawiania tych przykładów, więc ułatwi Ci to jakby zrozumienie, jak zaraz przejdziemy do przykładów, ok? No, ale mamy jeszcze czasownik mm, sein. I czasownika sein, tego posiłkowego, używamy w towarzystwie czasowników oznaczających ruch lub zmianę stanu. Czyli na przykład szedłem, pływałem, biegałem, nie? Zmiana stanu to może być na przykład werden, prawda? Werden to jest stać się. A co to znaczy, znaczy jeszcze właśnie, że zmiana stanu? Na przykład, nie wiem, żyłam i umarłam, nie? Albo jak masz kwiatka i kwiatek najpierw jest pączusiem, a potem jest kwiatkiem, rozkwita, to jest, zmienia się jego stan, prawda? To, to są tego rodzaju y, sytuacje, więc jak widzisz, może być tego trochę po prostu mniej niż z haben. No i ewentualnie są jeszcze jakieś wyjątki. Tutaj na przykład właśnie mamy sein, czyli być, być się łączy z być, <laughs> sein się łączy z sein, werden łączy się z sein i bleiben. Bleiben znaczy pozostać, na przykład zostaję dzisiaj w domu, ich bleibe heute zu Hause, to ja zostaję dzisiaj na chacie, a jak zostałam w domu, mimo tego, że to nie jest jakiś ruch, jest to wyjątek, trzeba powiedzieć z czasownikiem sein. No dobra, no czyli mamy tutaj rozkminione czasowniki posiłkowe haben albo sein do wyboru. Ogólnie podsumowując, haben bezruch lub akuzatyw obiekt, czyli ten dopełnienie w bierniku, a sein to będzie ruch lub zmiana stanu, no nie? No to jeszcze przecież mówiłam, że potrzebujemy participu zwei. I to jest coś, co ląduje na końcu zdania. To jest tak zwane imiesłów czasu przeszłego w nauczycielskim slangu, ale y, to jest po prostu taka trzecia forma, y, forma czasownika w czasie przeszłym. Przy Partizip zwei mamy właśnie formy regularne i tym się dzisiaj zajmiemy. No i mamy formy nieregularne, no ale ich się po prostu trzeba nauczyć z tabelki. Jak uczyliście się angielskiego, to na pewno znacie tabelkę też z czasownikami nieregularnymi. To jest dokładnie ta sama bajka. Jest do tego po prostu specjalna tabela, ale my sobie na pewno to jeszcze omówimy. No i teraz jak się tworzy taki imiesłów czasu przeszłego, taki Partizip zwei? Dla czasowników regularnych oczywiście. Dodajemy do tematu czasownika przedrostek g, a na koniec t. No i teraz jak to wygląda? Weźmy sobie najprostszy czasownik świata, czyli machen. Pierwsze, co w ogóle zawsze robisz w czasie przeszłym i tak samo w czasie teraźniejszym, jak was uczyłam odmieniać czasowniki przez osoby w czasie teraźniejszym. Bierzemy sobie to machen I odcinamy na końcu eny. I zostaje nam mach. To, co nam zostaje po odcięciu eny, to to się nazywa temat czasownika. Czyli mamy mach. Nie? Mamy mach, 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 mach. Ok? I co ja powiedziałam? Do tego tematu dodajesz przedrostek ge, więc już mam ge mach. Ge mach. Nie? I na koniec dodaję ty, czyli jest gemacht. Czaisz, nie? Czyli odetnij sobie en, dodaj g z przodu, na końcu t, koniec. Cała gramatyka, jeżeli chodzi o regularne. Weźmy sobie na przykład spielen, grać. No to mamy spielen, odcinam eny, zostaje mi spiel. Dodaję g i t, gespielt, prawda? Grałam na przykład. E, słuchać. Hören, nie? Hören. Odcinam eny, zostaje mi hör, czyli mamy gehört, gehört, nie? Super. I tak się tworzy czas przeszły. Tak się tworzy właśnie ten Partizip zwei. I uwaga, ta forma czasownika Partizip zwei zawsze występuje na końcu zdania. Nie? Ona nie jest gdzieś tam od razu ja słuchałam, na przykład ja słuchałam muzyki, po niemiecku to będzie bardziej ja muzyki słuchałam, ok? To też jest ważne. Popatrzmy sobie na przykłady, żebyśmy mieli taki pogląd, jak to wygląda. Będę zwracała też uwagę na to, żebyś, żebyś sobie mógł, mogła zobaczyć, jak tu jest z tym właśnie dopełnieniem w bierniku też z tym haben. Na przykład, dzieci zrobiły swoje zadania domowe. Dzieci zrobiły zadania domowe to będzie die Kinder haben die Hausaufgaben gemacht. Die Kinder haben, no bo odmieniam haben odmienione przez osobę od die Kinder, prawda? Potem ble, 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 reszta zdania, a potem na końcu jest gemacht, nie? Die Kinder haben die Hausaufgaben gemacht. Okay? Dlatego to gemacht wywaliliśmy na koniec. To nie jest coś typu die Kinder haben gemacht die Hausaufgaben. Die Kinder haben ble, ble, ble gemacht. Ok. Drugie, drugi przykład. Mój syn grał wczoraj w piłkę nożną. I w ogóle pierwsza rozkmina zawsze, która wasza powinna być, to jest to, mhm, czy ten czasownik się łączy z haben czy z sein? Czy tam jest ruch, czy zmiana stanu? Czy jest bezruch, jakieś dopełnienie właśnie w bierniku, nie? No teraz zobaczcie. Mamy tutaj ewidentny ruch, no nie? No bo mamy, że on grał w piłkę nożną. No to ja sobie wyobrażam, że jak ktoś gra, to biega po tym boisku i tak dalej. Ale my nie możemy patrzeć na to w ten sposób. Musimy sobie pomyśleć o słowie grać, spielen. Po pierwsze jako w co, czyli kogo co. To jest po pierwsze akuzatyw, nie? Kogo co grał. Druga sprawa, że my możemy grać na różnych innych rzeczach. W sensie możemy grać na przykład, nie musimy grać w jakiś sport, możemy grać w szachy, wtedy się nie ruszamy. Możemy grać na instrumencie, wtedy też no, nie ruszamy się. Możemy grać komuś na nerwach, prawda? I też się wtedy nie ruszamy. Czyli to nie jest zawsze tak, że jak widzisz, a spielen, okej, grać i ci, tobie się to skojarzy, nie wiem, z Z siatkówką i z takim intensywnym ruchem, to nie zawsze tak jest, nie? Najpierw sobie zobacz, czy tam nie ma czasami gdzieś akuzatywu, nie? Albo właśnie pomyśl sobie, czy tego nie możesz użyć też w innych kontekstach i wtedy czy nie będzie ruch. Spielen jest haben, nie sein. Czyli mówimy mein Sohn, mój syn, grał wczoraj w piłkę, to będzie hat, mein Sohn hat gestern Fußball gespielt. Mein Sohn hat gestern Fußball gespielt. Nie? Zobacz, masz hat, ty, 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 gespielt, na koniec leci ten Partizip zwei. To haben sein ma być zawsze odmienione od osoby, nie? Mein Sohn hat. No dobra. Wczoraj słuchaliśmy muzyki. Słuchaliśmy kogo co? No i słuchać to w ogóle też bezruch, no czyli mamy haben. Zobacz, tak jak mówiłam, większość sytuacji to będzie z haben. Am Abend haben wir Musik gehört. Am Abend haben wir Musik gehört. Nie? Zwróć uwagę właśnie na to, że my w ogóle tego haben nie tłumaczymy. To nie oznacza już mieć. On po prostu tam jest i pokazuje mi, aha, to jest ruch, czy nie, czy jest jakiś akuzatyw, co tam się dzieje. To jest po prostu tylko posiłkowy, nie? Możemy powiedzieć na przykład w szkole podstawowej uczyłem się niemieckiego. No i znowu uczyłem się kogo co? Akuzatyw, ok, wiem, że będzie z haben. In der Grundschule habe ich Deutsch gelernt. In der Grundschule habe ich Deutsch gelernt. Gelernt sobie poszło na koniec. Moja mama już ugotowała obiad. Gotować. Meine Mutter hat, meine Mutter hat schon das Mittagessen gekocht. Meine Mutter hat schon das Mittagessen gekocht. Moja mama już ugotowała obiad. Hat gekocht, nie? Bo weźmiemy sobie kochen, odcinam n, g na początku, t na końcu, sprawa załatwiona, gekocht. Mhm. Okej. Mm, możemy na przykład powiedzieć też, czego szukałeś w nocy? O, to będzie pytanko, to będzie też spoko. Czego szukałeś w nocy? Was hast du in der Nacht gesucht? Was hast du in der Nacht gesucht? Nie? Suchen też jest regularne, więc tutaj ładnie. I zobacz, że przykłady, które tobie tutaj podałam, to były w zasadzie czasowniki, może zdania użyte z czasownikiem posiłkowym haben. No bo masa jest tego, tych dopełnień w bierniku. Głównie one znaczą bezruch, więc tutaj jak najbardziej. Ale <clears throat> oczywiście mamy też takie, które łączą się z sein. Na przykład właśnie biegłem, szedłem, ee, nie wiem, tam mm, pływałem, nie? Takie rzeczy. To, to jest ewidentny ruch i wtedy będziemy używać czasownika posiłkowego sein, odmieniony oczywiście przez osoby. Czyli na przykład mogę powiedzieć, ja pływałam, to będzie ich bin geschwommen. Tylko uwaga, to już jest czasownik nieregularny. One też są takie charakterystyczne, że częściej będą nieregularne te łączone z sein, nie? No dobra, to teraz zadanka, bo już nam się robi długi ten odcinek. Najpierw może zróbmy sobie tak, tutaj już nieważne, czy to są regularne, czy nieregularne czasowniki, Te, te podstawowe ja tobie regularne podałam, czyli to było na przykład robić, było machen, gemacht, nie? E, Mamy na przykład grać, spielen, gespielt, słuchać, hören, gehört. Mamy uczyć się, lernen, gelernt. Mamy gotować, kochen, gekocht. Mamy szukać, suchen, gesucht. Nie? I pracować na przykład możemy mieć arbeiten, gearbeitet. Nie? Pracowałam gdzieś. No właśnie, ale są też czasowniki e, nieregularne, tylko dla nas na razie się to nie liczy. Dla nas na razie masz takie zadanie, żeby rozkminić, czy coś się powinno połączyć w czasie przeszłym z haben, a czy może coś się powinno połączyć z sein. Czy to jest ruch, zmiana stanu, czy tam jest jakiś akuzatyw. Zobacz, weźmy sobie na przykład czasownik gehen. Gehen oznacza iść. W czasie przeszłym połączysz z haben czy sein? No sein, no bo to jest ewidentny ruch, nie? Iść. Weźmy sobie na przykład trinken. Trinken, pić. No to pić będzie z haben, no bo pije kogo co, czyli mam tu akuzatyw, więc na pewno będzie, zresztą jaki to jest ruch, jak się pije, nie? Fahren. Hmm, jechać. Ewidentny ruch może być tutaj z sein, ale za ileś poziomów się dowiesz, że trochę cię oszukuję. Na razie uznajmy, że jest tylko sein i to jest taka podstawowa, podstawowe znaczenie i zawsze sein. Spielen. Spielen będzie z haben. To już mieliśmy dzisiaj przykład. No i weźmy sobie na przykład sprechen. Sprechen to jest mówić, więc też będzie z haben. To nie jest jakiś ruch czy zmiana stanu, no nie? Super, bardzo fajnie. To jeszcze może zróbmy jeszcze jedno zadanko. Stwórz czas przeszły od czasownika kaufen. Zrób ten Partizip dwa, dobra? Jak będzie w czasie przeszłym? Kaufen. To będzie gekauft. Gekauft. I będziemy łączyć z haben, prawda? Czyli będzie ja na przykład ja kupowałam, to będzie ich habe gekauft, ok? No to weźmy sobie jeszcze mieszkać, to jest wohnen, wohnen. Jak będzie czas przeszły? Gewohnt, gewohnt, czyli na przykład ty mieszkałeś, to będzie du hast, na przykład nie wiem, mieszkałeś w Warszawie, du hast in Warschau gewohnt, gewohnt. Okej, super, bardzo długi się odcinek ten zrobił, mam nadzieję, że wszystko fajnie wytłumaczyłam, że rozumiesz. Ja Ciebie zapraszam oczywiście do pozostania moim patronem, bo masz do tego notatki i zadania, więc tam już się zaczyna po troszkę poważniej, a notatki i zadania zawsze pomogą Tobie w zrozumieniu, wiadomo, lepiej, żebyś to widział, widziała. Oczywiście wszystkie linki są w opisie, ale jeszcze tak mi się przypomniało, że możesz też kupić opowiadania, które ja napisałam uh, jakiś czas temu. Napisałam opowiadania po niemiecku.
Tam jest dziesięć opowiadań, takich historyjek. Do każdego opowiadania są też wyjaśnienia pewnych kwestii, kwestii gramatycznych, które się tam pojawiły i do tego też są zadania, między innymi właśnie z czasu przyszłego, więc zapraszam Ciebie, można sobie poczytać i pouczyć się przy okazji gramatyki. Na stronie w w w kropka cuzamendokupy kropka p l standardowo wszystkie linki w opisie, do czego sobie tam wymarzysz, a jak nie, to możesz do mnie dziś się odezwać na mediach społecznościowych, ja Ci wszystko wytłumaczę i prześlę. Dziękuję uprzejmie, słyszymy się w kolejnym odcinku. Odpoczywamy od gramatyki, nie ma co. Wrócimy do czasu przeszłego, bo jeszcze nas dużo, dużo tam czeka, ale prześpij się z tym najlepiej cały tydzień. Za tydzień będziemy sobie rozmawiać o temacie leksykalnym, a potem znowu wrócimy trochę do czasu przeszłego. Będziemy sobie trochę skakać, żebyście nie mieli za dużo naraz. Dziękuję uprzejmie, słyszymy się w kolejnym odcinku już w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nie wiem, kiedy to słuchasz, ale ciebie pozdra- pozdrawiam cię z przeszłości w takim razie. Ciao, ciao, do usłyszenia. Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik cuzamendokupy.